Bufet.
Nasz bufet?
<laughs>
Nie, ten górny, ten duży, tak?
Ten.
A, jeszcze nasz bufet.
A, myślałam, że ten.
Powiedzmy, a Mielniczkowo to na czym siedzi?
Która godzina?
A po co ci godzina?
A po co ci godzina?
No, muszę wiedzieć.
siedemnasta szesnaście, dokładnie.
To teraz mogę się piwka napić.
A po co nastawiła?
O Boże, kochany,
Pod zegarek, no.
O!
to od siedemnastej szesnaście piwko można pić?
<laughs> Ona jeszcze ma przyzwyczajenia za komuny, ta o trzynastej wódkę wolno było pić, to te przesunęła to parę godzin. <laughs>
A, nie mogę. Szkoda, że nie mam kopa.
Koniec świata.
Idzie, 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 idzie.
Szkoda, że nie mam kopa, bo te zdjęcie z tym piwem to by
Ona jest staroświecka, także.
Tak.
podpisała siedemnasta szesnaście. Wolno pić piwo.
Dokładnie, tak jest.
Dobra, dobra.
No, ale się Fest roz, roz, rozgrał. Radio Fest.
No to jeszcze rozbroiło od rana.
No mówię, rozegrali się, teraz jadą stare przeboje.
Ty te zdjęcie se zrób z tym piwem, a ja go osobiście podpiszę.
Tak.
Cio.
siedemnasta szesnaście Aldona może pić piwo.
Tak jest.
A czy ty może uwieczniasz to?
No.
No proszę cię, kamerujesz nas.
No kameruję. No kameruję i dlatego...
A ja taka nieuczesana.
Tak, a ja bez makijażu.
Och Boże!
Ja nie mogę, gdzie dajcie tusz?
<laughs> No
A ta
Straszne rzeczy.
co to?
zalotka jeszcze.
Zalotka, tak!
<laughs>
To ja zaleca po ta zalotka.
Tak!
A co to jest za lotka?
Leć.
To podkręcanie rzęsek.
Aha, no to lećcie.
To leć.
To leć.
Ja nawet nie wiem, gdzie to jest. Mogę przynieść.
U, u mnie w, w doma, w pokoju, na,
O.
Górna szuflada.
przy, lustra, przy lusterku w kosmetyczce.
Tak, tak, po lewej stronie.
Tam koło tej szkoły?
W kosmetyczce, tak.
Trafię.
No.
Daj klucze.
A tam właśnie w taszce są.
Kaś, no, nie, nie będę ci grzebał w siatce.
Nie w siatce, tylko w taszcie.
Osobiście przynieść. A w taśce, tak?
Tak.
To już wie.
Daćcie se.
No, ja też blisko mieszkam. W Siemianowic tam też Śląsku trochę znam, co oni tam mówią po śląsku.
No.
Zresztą ja urodziłem się w Siemianowicach.
Jezus, jak już dawno nie była w Siemianowicach, ale co się tam człowiek najeździł.
Tak? Na weselu byłaś. Na weselu byliście przecież.
Tak, no ale tak, tam miała ciotka.
E, no Siemianowice się troszkę roz, teraz rozbudowały.
Ciotka miała dużo koleżanek.
Połączyli te dzielnice wszystkie.
No, tam tych dzielnic też było pieruna i ciuciu.
No. Tam się łączy z Katowicami praktycznie.
No.
A wszystko się łączy.
Bo Bytków, Bytków to należał do
Cała aglomeracja, no.
Do Katowic już.
Katowic czy do Siemianowic?
Do, do Katowic.
Do, no a potem już masz Siemianowice.
A tu.
No i zaraz, tylko przyjdę.
No, dokładnie.
Ja tam na rowerze jeżdżę od nas. Przez Siemianowice, Bytków i do, do Parku Kultury i Wypoczynku.
Tylko ci się, żeby nie przewrócić. Daj może tu na... A, aha.
No, ty do, do Brynicy, nie? Tam rzeka Brynica macie, nie? Czy jak?
No.
No.
No to, to na Brynicy jedziesz na rowerze, a wyjeżdżasz na kole.
Tak.
No.
A my na odwrót.
Tak się mówi.
My jadymy do Brynicy na kole, a wyjeżdżamy na rowerze.
Bo ci przewróci.
Na rowerze, no, je.
<laughs> Nie? Tak to było.
Tak, tak. Tam granica była,
Tysiu,
No, dokładnie.
no nie? Tam jeszcze w Bytomiu między tym to jeszcze bunkry takie są, zostały te graniczne.
Tysiu, chodź. Chodź, Tysiu.
Także, wiesz.
Chodź, Tysiu.
Ty, ale on teraz trochę pożarł tego łódka, nie dowej mu.
Zapasiesz kota i tyle narobi.
A nic nie mogę być
On tu...
Zdechnie.
samodzielny, kurde.
Na pewno, przecież myszy tu są, ptaki. On i tak będzie polował.
To się tak nie strasz, bo to jest wszystko nagrywane.
Tak.
On i tak będzie polował.
Teraz się nagrosz.
Gosiu, co sobie życzysz, kochanie?
O, o, o.
<laughs>
A?
Bardzo proszę.
A ta, proszę, ta gra,
Ale jeszcze ten fartuszek,
Co?
gra, gra.
ten. A gdzie masz to?
Co gra?
Pantomima. Fartuszek.
A gdzie masz ręcznik na, na tym?
Tak, fartuszek, to nie ma
Na ręce?
Wyprany.
tego.
No ale to trzeba do tego, do
Ale
A, fartu, a
wyprania.
tu mam dziurawy, to...
fartuszek, a fartuszek,
No, nie szkodzi, nie będzie widać.
Co?
a fartuszek.
Mam co?
<laughs>
<laughs>
Teraz jest... A może mizerny?
Ja mizernej nie chcę.
A coś?
Ani coś czekam na to, aż się upiecze.
A cycuś? A to jak to się upiecze, jak to na boku stoi?
A ja tamtego na bok nie dała. To ten, co rozpalał ogień.
No znowu słońce fajnie się zrobiło, nie?
O, fajnie.
No, właśnie dlatego już chciałam, bo mówię, teraz już jest fajnie.
Takie, takie są różne te.
Teraz tu jest fajnie. Tam jest zimno, a tu jest fajnie. Akurat. Nie zapomnij dzisiaj kwiatki dziewczynki podleć, bo wczoraj Józek nie podlał.
Alleluja!
Co drugi, co drugi dzień.
A nie, to Boże Ciało, nie?
Tak. Coś z faraona zajedź.
Tak?
<laughs> No niewolnicy tak machali. <laughs> Kleopatrę tak, o widzisz, Kleopatrę wachlowali.
No.
Gocha, jesteś Kleopatrą.
Tak, kle, kleki, kleki,
Kleopatra to była wojowniczka, nie?
Jaka wojowniczka?
joje, kle,
Nie?
Królowa Egiptu.
No, ale miała takie
joje, joje kleki Petra.
No miała, kochana.
<laughs>
zbroje, a ja mam od Kleopatry tylko zakuty łeb.
No, <laughs> nie.
A jo kleki Petra.
Ale nie rób takiego przyciągu, bo
No, to się przyziębi, no co ty.
jeszcze dwa razy tak machniesz, ja będę w duma.
Czyżby była kobieca?
Bo, bo Odessa.
Przepruniesz, przepruniesz, jak balon wodorem
Nie dość, że fryzurę
Tak,
napompowany.
popsujesz, to...
tak, moje loki,
Tak.
Ale już do grillowania jakie.
moje loki, dauerwele.
Ale ci fryzurę rozpierniczyła, dejże spokój.
Całe dauerwele, da, całe dauerwele mi popluł.
Całe pół dnia robiłaś, kurde,
Tak.
Tak.
fryza, co, no, no
Tak starała.
Na, tu na wałkach całą noc spała.
kompletnie, no. <laughs> No dajcie, ale cię tam ładnie.
To potem na lokówce suszarką i nie ma, nie ma dauerwelów.
No i zobacz, jak ty wyjdziesz teraz na tym filmie. No. Ale ich załatwiłeś.
Czemu?
Krechę ma. Nie, nie, z tym wachlarzem.
A, z tym wachlarzem to ja.
Rozczochrał dziewczyny obydwie, zobacz.
Dobra, to nie będę teraz wachlował tym.
No teraz po głowie.
Ja przyłożę od razu.
<laughs>
Bo to jest...
No widzisz, o,
Proszę.
Uważaj.
ta pan już nie pije.
Albo, albo tak,
Tak, już dziękujemy.
albo tak.
A ty jak chcesz, wybierz to jak chcesz.
Albo, albo.
Co?
Ty jak chcesz.
No to tam wolę dowcipy. Yy, buzi.
No zaś murka te, te, te koziołby, no i tak się, tak się dzielą.
O, te, wzięła tego kurczaka.
To ptyś trochę.
Kot też wziął? Mogą się, mogą i zachorować. Może ten kot ma bakterię.
Ja, na, na, na psioko.
Jedziemy w góry. Józiu przed nami.